Cześć, Roken z tej strony, witam was w kolejnym materiale. Pozwolę sobie zeskipować kawałek mapy, czyli z The Radiant Dunes po prostu dojść tutaj do, już do miasta. Z tego prostego względu, że no jest to krótka, prosta, wystarczy zabić parę mobów. W zasadzie nie ma tam nic specjalnego. I w zasadzie zostaje nam kwestia zabicia ostatniego bossa.
I will
No i zrobienia tutaj brakujących questów,
who would seek to bind
które nam, że tak powiem, pozwolą skończyć imprezę już na dobre.
my futures at any cost.
No ale po kolei. To jest sprawa krótka i prosta. Na bazar, dobra, na razie, ojej, na razie na bazar nie musimy iść. Idziemy tutaj. To jest chyba zrobienie generalnie bossa i koniec imprezy. Przy okazji tych questów tak naprawdę tutaj można całkiem nieźle sobie podlewelować. Z tego prostego względu, że te moby są na relatywnie wysokim poziomie. Jedziemy maga. Okej, to jest z tego co pamiętam. Jest sporo biegania generalnie. Może, może się mylę, już nie pamiętam, szczerze mówiąc. Zawsze to robiłem jakiś takim... Dosyć dawno to robiłem, szczerze mówiąc, bo jest dobry tydzień czy dwa temu. Po drodze przewinęło się tyle tych e, questów, map i tak dalej, że jeszcze się to trochę wszystko zlewa w jedną całość. No mamy tutaj szefa tej całej gildii chyba zaciukać. Dobra, już prawie jestem.
Can I help you?
Teraz slumsy, tak mi się wydaje. O, tak, a tutaj są trzy lokacje. Właśnie nie pamiętam, która jest od czego, ale... Okej, to jest skrzynka. Dobra, tu był sklep, czyli idziemy do ostatniej.
No to siup. Nie wiem, czy to wystarczy, żeby odblokować wszystko, zobaczymy. Tak czy siak trzeba zabić bossa, bo dostajemy plus jeden do wszystkich modyfikatorów. Za tę przyjemność. <coughs> To jest chyba tędy droga. Lower District. Już nie pamiętam, szczerze mówiąc. Akurat dzisiaj nagrywam prosto po pracy. Mam pustą chatę, w sensie żona gdzieś tam zabrała młodego. Chyba do siostry, że się wybawił. O, passive point. Ach, dobra, to jest łatwy quest. No, to się karniemy, go zrobimy. To w zasadzie chyba powinno nam odblokować już wszystko. I tak, tu musimy iść w dół. De facto e, idąc tędy w dół, to jest wyjście z mapy. Musimy dotrzeć do... O proszę, to jest gwarantowane za każdym razem? Wow. Za każdym razem ten mag tutaj jest? Świetne miejsce, żeby farmić. Z drugiej strony nie to, żeby tych magów brakowało w monolitach, ale... Dobra, i tu powinny być takie trzy roboty przed jaskinią. To będzie gdzieś tutaj u góry. O tu. O właśnie. I to jest ten quest. No i zaraz się okaże, czy to wystarczyło i możemy iść po ostatniego bossa, czy jeszcze będzie trzeba coś pobiegać. Czy najpierw tak czy siak zrobimy bossa, a potem ewentualnie jeszcze jakiś questik. Zobaczymy.
Can I help you? Stay safe, traveler.
A potem nie pamiętam, czegoś, mam wrażenie, że czegoś brakuje, co jest wymagane, by docisnąć, muszę uważać tylko na psa, e, by docisnąć bossa. A chcę to zrobić, bo dostajemy za to dostajemy za to przede wszystkim jeden do każdego atrybutu. To się wydaje niedużo, ale to zawsze coś. Tylko chciałbym jeszcze odblokować do końca. Pasywek też nie mam jeszcze wszystkich, ale pasywkę to chyba dostajemy robiąc quest właśnie z bossem. Gdzie mam w ogóle iść? Chyba już tutaj byłem, tylko czy... O nie, dobra, tu jest ten kolo.
Brings you here?
Lepiej się zgodzić e, na pięć patoli, niż potem płacić mu dwadzieścia. Dobra, mamy to. E, chodźmy na ten bazar. Czyli dole mamy już wszystkie. Czyli zostaje jedna pasywka do zgarnięcia i zrobienie bossa. Widziałem, że było dwadzieścia minut nagrania.
Steam dead here to shop. There are very at each store. Now that you are return to me once you have visited a store, and I will assist you with any further questions or help you store.
Dobra.
There's a sword of a light.
Mamy zaliczony quest.
Yes. Hello?
Dobra. Pasywkę chyba właśnie też dostaliśmy. Czy mi się wydaje. piętnaście na piętnaście, osiem na osiem. Dobra. To zostaje tylko kwestia utłuczenia bossa. Jak się ten Temple Rooftop dostawało? No zobaczymy. Nie pamiętam tego. Travel to Oasis. Aha, dobra, czyli mamy się dostać do oazy i wtedy... Dobra, i to już jest końcówka imprezy. To szybciej będzie... A nie, do oazy idziemy prosto stąd. Dobra. To siup. W ogóle jest um, wiosenna wyprzedaż Steam. I z tego co widziałem, jest sporo fajnych gierek z mojej listy życzeń przecenionych. Tylko kurczę, problem polega na tym, znaczy kupię je teraz, a pewnie zagram za kilka miesięcy, bo póki to jest Last Epoch, jest wkrętka na tyle, że nie bardzo się chce człowiekowi coś innego grać. Ale kupiłem sobie fajnego City Buildera. No, już widzę, że źle polazłem.
E, I w ogóle fajna rzecz, bo nie wiem, czy wiecie, ale jest taki program do Mastercardów. Jeżeli mamy e, kartę od Mastercard, jakiś tam program taki lojalnościowy, gdzie zbiera się punkty za dokonywanie płatności e, kartą. No i się okazało, że ja w ogóle o tym zapomniałem, że tam się zarejestrowałem przy okazji chyba zakładania jeszcze konta w banku. I miałem strasznie dużo punktów. No i oczywiście tam sporo z tych punktów to wrzuciłem na cegiełki dla Fundacji Synapsis, która, w której zresztą my też jesteśmy, mamy dziecko w spektrum. Więc oczywiście tam z piętnaście czy dwadzieścia cegiełek kupiłem po prostu dla nich. Natomiast zostało mi jeszcze kasy na pięć kart podarunkowych za na czterdzieści złotych na Steam. No i sobie zasiliłem portfel, mam dwieście złotych. No i mam zamiar w tej promocji całą tą kasę oczywiście przeputać na gry, no bo skoro już jest, <laughs> to czemu nie? Myślę, że wreszcie kupię sobie Rimworlda, bo jest, widziałem, że jest przeceniony. Nie może jakoś, jest może jakoś fenomenalnie przeceniony, ale, że tak powiem, zadowalająco, żeby go wreszcie kupić. Bo nie ukrywam, że do Rimworlda się od bardzo dawna e, przymierzałem. Grałem kiedyś dawno temu jakąś, miałem chyba przez Humble Bundle, miałem demówkę jakąś dostępną i tam chwilę pograłem. I bardzo mi się gra podobała, natomiast potem jakoś kompletnie zawsze obiecywałem sobie, że ją kupię, natomiast ona zawsze kosztowała jakieś takie, nie no, sto sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści złotych, co nie jest za tak dobrą grę wygórowana cena, nie zrozumcie mnie, nie zrozumcie mnie źle. Ale zawsze uważałem, że jest to tytuł, który raczej wolałbym kupić przeceniony na jakiejś promce, bo, bo nie leży, że tak powiem, na mojej liście priorytetów jakoś specjalnie. Jest po prostu grą, którą chciałbym obadać, natomiast no nie jest jakiś super dla mnie ważny i, i myślę, że właśnie teraz w tej promocji Steam wreszcie go ustrzelę, więc jak ktoś z was gra w Rimworlda, to dajcie znać, bo będę być może miał do was trochę pytań, bo z tego co wiem, to jest typowa gra, gdzie tak naprawdę od samego efektu ważniejsza jest podróż. Ja o tym dobrze wiem, że tam po prostu to, co się dzieje po drodze. No, zaraz.
Oasis, Slay the Spine. Nie, no to ja idę tutaj, dobra. Tam w ogóle nie ma sensu się zapuszczać. Także jakbyście, ale mimo wszystko czegoś chciałbym się o tej e, gierce naumieć, żeby też nie grać tak kompletnie, nie tracić czasu. Bo mam go mało, szczerze mówiąc, nagranie. E, więc jak już gram, to lubię grać tak, żeby mi przynosiło to jakieś efekty. To jest tutaj. No dobra, możemy wrócić do miasta, tak. Do Upper District i to chyba powinno załatwić sprawę. Możemy iść wreszcie utłuc bossa.
Be around here.
Dobra, ale gdzie on jest?
Let me know if you have any questions.
Ach, okej, dobra. Czyli do Lower District mamy się... A, za to jest... A gdzie się do tego Lower District wchodziło? Chyba tutaj. Tak mi się wydaje. Czy ja tam po prostu poleciałem ten Lower District? Tak, i ominąłem tego gostka. No nic, trudno. Będzie trzeba to pobiec jeszcze raz. Czyli zmarnowałem czas niepotrzebnie na questy. No nic, trudno. Już stało się. No to jest głupia mapa, bo ona się rozwidla na dwie różne strony. I najpierw trzeba biegnie się w lewo, potem w prawo. Jak się pobiegnie w jedną stronę i się raszuje, łatwo jest to pominąć. To. Bingo. No, mamy to. Hej. Tak blisko wejścia. No nic. To tylko kilka minut. Tak przy okazji te questy, które robiłem przed chwilą, to też nie jest tak, że są bez sensu.
Is my new favorite. That? <laughs> Where else?
Dobra.
Where's that It's going to work.
Czyli lecimy do
It's not like he
Crystal Mines. A, Diary, dobra. Tak, i sam lecimy. Już, już pamiętam. Czy nie, czyli tak wcale bez sensu te questy nie były. No dobra. Czyli teraz musimy się przebić przez kopalnię, skoczyć na grzbiet orła i lądujemy na dachu świątyni. Tak to szło. Dobra, już pamiętam. No dobra.
Ooh, what? <laughs> Well, uh, on top of that, hey, try not to fall off. All we got to do is steer Talon toward the temple, and she should take care of the rest of us.
To jest fajna, to jest fajna quest, w ogóle fajnie zrobiona mapa, misja.
It looks like the Osprey aren't a fan of us borrowing their bird. Get ready for a fight. We're hit. Grab onto something.
No dobra. <clears throat> Lądujemy na dachu do bossa. Finito, można wracać do monolitów.
Well, that wasn't too unfortunately. You have your split. <laughs> I look forward to seeing you after your chat with Majasa.
Znaczy chyba z tego co pamiętam, że więcej z tym koleżką nie zobaczymy, bo nie chcę spoilować. Zresztą w ogóle to mm, to jest chyba dobry moment, żeby o tym wspomnieć, że jeżeli jeszcze nie skończyliście gry, to, to jest dobry moment, żeby przestać oglądać, <laughs> bo e, no to będzie duży spoiler w zasadzie zakończenia fabuły gry. Więc jeżeli nie chcecie poznać zakończenia gry z jakiegoś powodu, to jest dobry moment, żeby przestać śledzić, co się dzieje na ekranie. O, Glyph of Despair, fajnie. Swojego czasu tego bossa uważano za najgorszego w grze. Że jest super trudny i generalnie nawet Lagun tak nie dziesiątkował graczy jak ona po wejściu do gry. <laughs> A moim zdaniem Lagun jest trochę trudniejszy jednak od tej walki, chociaż też ten kampanijny nie jest trudny.
I am breaking Choose to
Ten z monolitów, z podstawowych monolitów też super trudny nie jest.
Disgraceful. Guile.
Ten z Empowered monolitów na pewnym etapie,
Not Millennia, the vessel made
na pewnej wysokości corruption, no faktycznie potrafi być nieco upierdliwy, ale też bym nie przesadzał.
now feel abyss of their despair. What are you doing? Why don't you show our guest The torment that now fills you. What's happening? Get out of my mind!
No. Będzie ciekawe. Ciekaw jestem, jak sobie e, Forge Guard poradzi. E, bo Nekromanta to w ogóle pyk, to była chyba najłatwiejsza walka. Zobaczymy, jak będzie klasą. Ona ma mocny atak w drugiej fazie, do walki w zwarciu lepiej jej unikać. No, zobaczymy. Tutaj potem mamy armor i mitygację damage'u. By się tym nie przejmować.
Foul insect! Be gone!
Okej, ma jebnięcie, to już widzę.
This is your doom. Foul insect! This is your doom.
No raczej pierwsza faza widzę, że bez problemów. Dobra, spróbujmy się pozbyć.
No, get out of my mind!
Czas na drugą fazę.
Get out!
To jest trudniejsza część walki. Zobaczymy. A, widzę, że z taką mitygacją i leczeniem. Już teraz będzie leczyć, oczywiście.
More hunger.
No i już.
This so hideous.
Szybko, łatwo poszło. dwadzieścia trzy, zobaczymy, czy to będę miał dwa dexterity.
Too heavy.
Za dużo śmieci to na pewno. Ona rzadko dropi coś fajnego, więc tym bym się nie przejmował.
You there. Whatever it is you are trying to do, it...
This would be so much easier if you had died with her. No matter. I can still take you. Think this is over?
No, ja sobie filmiki daruję.
Bum. No i oficjalnie to jest zakończenie w zasadzie całego poradnika. Bardzo dziękuję Wam za te dwanaście odcinków, czyli sześć godzin gry w sumie. No trochę to było rozlazłe, szczerze mówiąc, ale to dlatego, że...
Welcome back. Go stay safe.
O, proszę, dwa Dexterity. Dostaliśmy po jednym punkcie i o to właśnie chodzi w tym.
Ah, yes.
Do you feel it?
No to już jest... Oficjalnie weszliśmy do endgame'u. Teraz trzeba tylko wbić siedem leveli. I można zacząć myśleć o jakimś buildzie finalnym do finiszowania całej imprezy. Natomiast to już, że tak powiem, odbędzie się poza ekranem, ponieważ nie było w żadnym stopniu przedmiotem tego poradniczka. Bo nie mówmy to o poradniku. Ze względu na to, że no nie było jakiś tam super obszerny. Tu będzie miejsce, co tego bzd schowamy. Także cóż, bardzo jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że materiał Wam się... O, przepraszam jeszcze, że tak się... Spoko, mam ten pasek, ale zawsze fajnie jak dropi. Także mam nadzieję, że Wam się poradnik podobał. Postaram się niebawem odezwać z Last Epoch z czymś trochę ciekawszym, związanym bardziej z endgame'em i z jakimiś takimi ciekawszymi elementami rozgrywki. A na cóż, jeżeli chodzi o poradniki, napiszcie, czy coś Was interesuje w komentarzach, może coś jeszcze uda się nakręcić. Pomyśleć nad jakimś lepszym materiałem. No i cóż, jeszcze raz dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!